Witam. Czy w dzisiejszych czasach optymalizacja kodu ma sens? Pewnie wiele osób, które raczej słabo znają się na realnym programowaniu, a zwłaszcza na sprzęcie, powie, że nie. Bo optymalizatory czy kompilatory wiele, wszystko może, wszystko za nas załatwią, że mamy bardzo szybkie procesory, bardzo dużo ramu i nie musimy tam nic kombinować. To jest tylko myślenie kogoś, kto naprawdę nie ma pojęcia o prawdziwym programowaniu. Zanim przejdę do konkretów, to oczywiście powiem, że to zależy. Będą sytuacje, gdzie możemy sobie pozwolić na rozrzutność i nie wpłynie to ani na wielkość kodu, ani na szybkość jego wykonywania, ale będą sytuacje, kiedy ma to bardzo wielkie znaczenie. Sięgnijmy w przeszłość. Taka na przykład Amiga tysiąc dwieście z procesorem sześćdziesiąt osiem zero dwadzieścia, zegarem cztery megaherce i czteroma megabajtami ramu oraz dyskiem twardym dwieście pięćdziesiąt megabajtów. Podkreślam megabajtów. RAMu też było w megabajtach cztery. Okienka uruchamiały się tam w około dwadzieścia sekund. W tym samym czasie w blaszaku, który z reguły miał więcej pamięci, większe zegary procesorów, sam BIOS startował dwadzieścia sekund. Ten czas dwudziestu sekund dla Amigi to jest taki typowy, natomiast jak to się zoptymalizowało, to nawet w siedem sekund uruchamiało się Amiga. Tego wyniku to na dzień dzisiejszy nawet Linux nie jest w stanie osiągnąć. A teraz co mamy dzisiaj? Mamy osiem rdzeni, trzy gigaherce, szesnaście gigabajtów ramu w porównaniu do czterech mega. To ile to jest? szesnaście giga to będzie tysiąc sześćset mega w przybliżeniu oczywiście. W porównaniu do czterech. cztery tysiące razy więcej pamięci. Twardy dysk pięćset giga, pięćset giga w porównaniu do dwustu pięćdziesięciu mega, dwa tysiące razy większy. Zegar Procka trzy giga w porównaniu do czternastu megaherców, dwieście czternaście razy i należałoby to przemnożyć przez osiem, bo mamy osiem rdzeni, tysiąc siedemset razy szybszy. I ile czas startuje nam blaszak? No, minuta. Jak jest dopiero co postawiony system, bo gdy poużywamy go z rok czasu, to już będzie to pięć siedem minut. Tu mówię z własnych doświadczeń, realnie, żeby to tak urealnić, żeby było bardziej prawdziwe, trzeba by jakąś średnią wyciągnąć, ale jak wiecie, średnia to jest sztuka manipulacji. Co się chce, to się udowodni. Ja mówię na podstawie własnych doświadczeń. No i okej. Czy teraz tego peceta trzeba blaszaka optymalizować? No właściwie tak się ludzie przyzwyczaili, że to bardzo długo startuje, że jest to dla nich norma i, i wszystko gra. Da się żyć, a przynajmniej będą firmy, które obiecują wam złote góry i za dwieście złotych kupicie soft, który ma przyspieszyć kilkukrotnie komputer, instalujecie, uruchamiacie, uruch przyspieszył o dwa procent. Ale wyobraźcie sobie, że taki niezoptymalizowany soft macie w A B S-ie, w poduszkach powietrznych. Chcielibyście, aby na, zadziałały zamiast w dziesięć milisekund czy sto milisekund, żeby zadziałały w pięć sekund albo dziesięć, albo jeszcze dłużej? Pomyślcie. Czyli realnie rzecz biorąc, do wielu projektach optymalizacja jest potrzebna. Nie wszystkie mikrokontrolery mają możliwość podłączenia nieskończenie wielkiej pamięci, czy dokładania jej w nieskończoność. Zwykle mają jakieś zasoby i poza to no, nie da się wyjść. Tu dobrym przykładem są A V R-y, gdzie jak on ma ileś tam pamięci, to już zima, nic nie dołożycie. W wypadku armów bywa różnie, do niektórych można dołożyć, do innych nie można. To jest dość yy, taka, powiedzmy, indywidualna sprawa.
No a jak macie te zasoby ograniczone, to nie ma wyjścia. Musicie kombinować, aby to się w tych zasobach zmieściło. Podobnie z tym zegarem. Macie jakiś mikrokontroler, który ma maksymalnie ileś tam i go nie przyspieszycie. Nawet jeżeli mamy mikrokontroler, który powiedzmy można wymienić na inną wersję, że będzie działać szybciej. Albo mamy taki, gdzie można dołożyć pamięci, to jest problem, że przebudowa sprzętu na przykład jest konieczna i teraz jak sobie wyobrażacie, ile będzie kosztował taki upgrade yy, sprzętu, jakiegoś tam A B S-a, który firma na swój koszt musi zrobić, bo ma tam po prostu babułki i, i teraz wymieniać procki to oznacza, e, znaczy dokładać pamięci to jest przebudowa, w ogóle inna płytka, na nowo trzeba certyfikaty zdobyć, czy tam homologację, ogromne koszty. Czy nie lepiej kod zoptymalizować? No chyba lepiej, wyjdzie to taniej, wymaga to nakładu czasu i mądrych ludzi, ale jest to tańsze niż wymiana sprzętu. Teraz jeszcze może wrócimy do słynnego Arduino, Arduino popularnego. Tam nie ma sensu optymalizować, bo nie da się tego optymalizować, tego kodu naszego. Dlaczego? Biblioteki, także te wbudowane, są bardzo nieoptymalnie napisane. Jeżeli byście chcieli coś optymalizować, to aby uzyskać jakieś sensowne rezultaty, trzeba by te wszystkie biblioteki napisać od nowa. Więc jest problem. Ktoś powie, a jaki problem napisać od nowa biblioteki? Ano jest. Nie mamy tam debuggera realnie. Znaczy teoretycznie jest, tylko oczywiście zwolennicy A V R-ów coś słyszeli o debuggerze i mówią, ale jest. Nie używali, a mówią, bo owszem jest, ale tylko dla byłych Atmelów, czyli dla samów ARMów produkowanych przez Atmela. Nowy produkt, jakim jest Uno R cztery, który jest na ARMie, mimo że sam procek ma możliwość debugowania kodu, to takiej możliwości nie oferuje środowisko, ani dołączony powiedzmy do tej płytki programator, jeśli można to nazwać programatorem.
Podobnie wygląda w A V R-ach, gdzie mamy praktycznie na tą chwilę wszystkie A V R-y, które tam się spotyka, praktycznie wszystkie mają debuggery, ale nie ma możliwości y, środowisko ani sprzęt, który dostarcza z Arduino, aby debugować kod. Y, kiedyś było takie, no to porażka totalna, gdzie na jakimś forum wspomniałem, że nie ma debugowania. Ktoś napisał, że Uno z Mega trzysta dwadzieścia osiem ma debugger. No odpaliłem go. Owszem, debuguję na poziomie y, assemblera, ale nie jest to powiązane z C. Także możecie sobie coś tam obejrzeć, co tam się dzieje w rejestrach, zakładać pułapki, ale odniesienia do C, czy tylko środowiska Arduino nie ma. Czyli nie wiecie, w której linii tak naprawdę się zatrzymał program, albo jaka zmienna, jaką ma wartość. I teraz taki przykład w sumie z życia, który wyszedł przy okazji implementacji Basica na S T M trzydzieści dwa. Nagrany jest film w tym temacie. W chwili, gdy nagrywam, jeszcze on jest niedostępny dla większości ludzi, tylko dla wspierających, ale pewnie w momencie, kiedy ten film już będzie publikowany, ten, ten film będzie dostępny. Umieszczę to w opisie filmu link. Nie będziemy go to oczywiście oglądać, to jest tylko y, informacja, że można sobie to obejrzeć. W książce macie tu y, już od kilku dni, kilkunastu jest y, taki tam, no na razie kilka funkcji mówiące o pewnych błędach takich typowych. No i jest właśnie o nadużywaniu liczb zmiennoprzecinkowych. I tu sobie obejrzymy to w praktyce. Aktualnie, jak widzicie, kod we Flash zajmuje trzydzieści, prawie jeden kilobajtów. Może włączę jeszcze raz kompilację, żeby było, że nie robię tu żadnych oszustw. A zobaczcie, co będzie, jak wywalę Wyświetlanie liczb zmiennoprzecinkowych. Wyświetlanie, bo same operacje, jeśli są tu użyte mnożenia, dzielenia, jakieś inne na zmiennym przecinku, to one istnieją. Ja wyłączyłem tylko i wyłącznie wyświetlanie tych liczb. Zobaczcie, o ile się zmniejszy kod. Szok. Praktycznie dwukrotnie się zmniejszył. Blisko dwukrotnie. Czyli ta moja, to co napisałem tu w książce o nadużywaniu i jak zastąpić, jak zamienić liczby zmiennoprzecinkowe liczbami całkowitymi, tak zwanymi stałoprzecinkowymi, ma jak najbardziej sens. Gdybyśmy mieli tu w tym projekcie jakiś mikroprocesor, mikrokontroler, który ma tego flashu sześćdziesiąt cztery kilo, to te około no tam czternastu, tak, kilobajtów może robić naprawdę ogromną różnicę. Będą nieliczne raczej przypadki, gdzie liczb zmiennoprzecinkowych nie da się uniknąć. Ale powiem szczerze, że to się zdarzy rzadko. Jakoś pisząc naprawdę bardzo dużo różnych programów, prawie, praktycznie zawsze mogłem wyeliminować liczby zmiennoprzecinkowe. Owszem, w pierwszym etapie pisania softu używałem zmiennego przecinka, bo tak było prościej, szybciej, ale jak pamięci mi zaczynało ubywać, to ten zmienny przecinek eliminowałem. Jeszcze zobaczmy zużycie ramu. Tu jest dwa kilo, natomiast po użyciu tylko wyświetlania, bo tu jeszcze jest zmienny przecinek w scanfie, to dołoży nam kolejne obciążenie. Oczywiście, jeżeli jest użyte, bo jak nie, to włączymy. No, tu niewiele wzrosło z dwóch kilo do dwa przecinek trzydzieści sześć. To nawet procentowo to jest powiedzmy zero przecinek cztery, czyli jakieś mm, zero przecinek cztery do, do dwójki to da nam To będzie jakieś zero przecinek cztery do, do jedynki to byłoby czterdzieści, dwadzieścia, czterdzieści procent, tak jak tak na szybko w pamięci liczę. Czyli no, mało czy dużo, to już sami ocencie, kwestia, ile tego ramu mamy do dyspozycji. Jeśli mamy go bardzo dużo, to możemy to olać, ale jeżeli mało, no to jak widać da się zaoszczędzić. I naturalnie takie wywalenie zmiennego przecinka przyspiesza nam bardzo kod programu. Też trzeba mieć świadomość zwykle, bo znaczy co do wyświetlenia, to tutaj nie bardzo można cokolwiek zrobić. W wypadku samych operacji, no, są procesory, mikrokontrolery, które mają F P U. Wtedy te operacje są wykonywane bardzo szybko. F P U też przyspieszy wiele operacji na liczbach całkowitych. Nie zawsze, to jest temat woda. Tu odsyłam do, zaraz spróbuję znaleźć tą lekcję. Można to szukać pod hasłem M. Salomon F P U. Ja tak poszukałem. O, M. Salomon F P U i pierwsze co znalazłem, to ile kosztuje użycie floata. I tu poza teorią pod koniec będą realne testy. I tu możecie zobaczyć, kiedy i o ile przyspieszona jest operacja, jak mamy F P U. A V R-owcy mogą tylko pomarzyć, bo tam F P U nie ma, nie było i pewnie nigdy nie będzie. Także warto tu zajrzeć. Link też umieszczę w opisie filmu. Jeśli nie chce wam się szukać lub nie, nie wychodzi to szukanie, różne osoby używają różnych wyszukiwarek, więc aby mm, ułatwić zadanie, tu macie to podsumowanie, tak? Także warto to sobie przetrawić, zastanowić, przemyśleć. To tyle, do usłyszenia.